Przypatrując się nauczaniu Chrystusa, można wyciągnąć wnioski co do naszego sposobu głoszenia Ewangelii oraz co do treści, jaką powinno zawierać to głoszenie. My również, jeśli chcemy naśladować nauczanie Chrystusa, powinniśmy demaskować grzech. Powinniśmy ukazywać, że jego źródło jest w naszym sercu. Powinniśmy uczyć odważnego patrzenia na zło, aby je zwalczać. To demaskowanie zła, które istnieje w człowieku, jest konieczne, by człowiek mógł zrozumieć lepiej, kim jest Bóg, albo inaczej, czym jest miłość Boża do nas. Kto bowiem nie przeżył nigdy swojej nędzy moralnej, swojej słabości, swojego grzechu, ten nie zrozumie w pełni, czym jest wielkość i darmowość miłości Bożej. Dlatego, kto nie pojął swojej znikomości, swojej małości, słowo, że Bóg jest miłością, jest tylko pustym dźwiękiem. Taki człowiek będzie uważał, że Bóg musi go kochać, bo on jest przecież dobrym człowiekiem, bo jest kimś bez zarzutu. Tylko ten, kto przeżył swój grzech, rozumie, czym jest wielkość i darmowość miłości Bożej. Ten zrozumie, że Bóg kocha naprawdę za darmo, bezinteresownie, za nic. Tylko ten to zrozumie, kto pojął swoją małość i grzeszność. Ponieważ są ludzie, którzy naprawdę nie przeżywają swojego grzechu, swojej słabości, dlatego też głoszenie Ewangelii ma na celu rozbudzenie sumienia. Mamy głosić grzech nie po to, by człowieka przygnębić, lecz po to, by ukazać mu miłosierdzie i dobroć Bożą. Aby człowiek nie popadł w udręczenie z powodu swojej słabości, mamy, tak jak Chrystus, ukazywać drugiemu człowiekowi Boga prawdziwego, to znaczy Boga kochającego, Boga, który miłuje zupełnie bezinteresownie. Mamy ukazywać światu prawdę, że Bóg nigdy nie zmienia się w swej miłości względem człowieka. Jest podobny do ojca syna marnotrawnego, który czeka na niego, który nie obraził się, dlatego że syn opuścił jego dom. Mamy głosić Boga, który, podobnie jak pasterz, opuszcza 99 owiec i idzie za jedną, zabłąkaną, bo zależy mu na niej, bo ją kocha. Mamy zatem głosić dobrą nowinę o Bogu, który nie jest podobny do człowieka, bo jest niezmienny w swej wiernej miłości. Bóg jest stały, nie jest Bogiem kapryśnym. Jego miłość nigdy nie ustaje, nawet jeżeli my się buntujemy, Nawet jeżeli my występujemy przeciwko Niemu. Nawet jeżeli znieważamy Go. Głoszenie Boga prawdziwego ma na celu to, by ułatwić innym powrót do Boga. Ma doprowadzić do żalu, do skruchy, czyli do powrotu, do rzucenia się w Jego otwarte ramiona. Ma dopomóc w tym, by drugi człowiek sparł się na Bogu, by u Niego szukał ratunku i pomocy w Jego łasce. Często ulegamy pokusie, by najpierw o własnych siłach poprawić się, zmienić, a potem iść do Boga już jako oczyszczeni, jako bezgrzeszni. Tymczasem do zmiany życia, do przekształcenia siebie potrzebna nam jest pomoc Boża, Jego łaska. I właśnie w tym celu, by mieć siły do walki ze złem, by mieć energię do pokonywania grzechu, musimy ustawicznie zbliżać się do Boga. Musimy prosić Go, szukać u Niego umocnienia, szukać Jego łaski w sakramencie pojednania, w Eucharystii. Wtedy dopiero zdobędziemy siły. Ale zdobędziemy się na ten krok wtedy, kiedy będziemy mieć ufność, że Bóg kocha i że jest gotów nam pomóc. Tę ufność trzeba rozwijać i w sobie, i w drugim człowieku, głosząc Boga prawdziwego. Mówiąc o Bogu, nie powinniśmy zapominać o jeszcze jednym problemie, że Bóg kocha naprawdę wszystkich. A jeżeli kocha innych ludzi, to nie jest mu obojętne, jak ich traktujemy. Bóg nie może przymykać oczu na krzywdy, jakie wyrządza się Jego dzieciom. Dlatego musimy również głosić Boga, który jest Bogiem sprawiedliwym. To znaczy Bogiem, który nie toleruje zła, które wyrządzamy Jego umiłowanym dzieciom. Bóg nie byłby kochającym Ojcem, Ojcem wszystkich ludzi, gdyby było Mu obojętne, czy krzywdzimy ludzi, czy też czynimy im dobrze. Tak więc mamy głosić Ewangelię o dobrym Bogu, kochającym Bogu, Bogu gotowym zawsze przebaczać, ale także o Bogu, który kocha wszystkich i nie przymyka oczu na krzywdy, które wyrządza się Jego dzieciom. Musimy zatem głosić sprawiedliwość Bożą.
Nauka o sprawiedliwości Bożej ma ścisły związek z naszym wiecznym życiem. W naszym nauczaniu powinniśmy przypominać, że każdy człowiek posiada w sobie element nieśmiertelny, który nazywamy duszą. Jest to nasze duchowe ja, które nigdy nie przestaje istnieć, nawet po śmierci.
A więc człowiek w chwili śmierci nie przestaje istnieć. Istnieje na zawsze, obojętnie czy w to wierzy, czy nie wierzy. Istniał będzie, ale jego los będzie zróżnicowany. Dlatego też trzeba to przypominać, żeby człowiek właściwie ukształtował nie tylko swoje życie ziemskie, ale i swoją wieczność. Bo może być na zawsze zbawiony, albo też na zawsze potępiony. Warto korzystać z każdej okazji, by przypominać innym często zapominaną prawdę o nieśmiertelności duszy. Na przykład przez rzucenie takiego pytania. Dobrze, że będziemy żyć wiecznie. Życie byłoby straszne, gdyby śmierć nas unicestwiała. Co by było, gdyby nasze życie kończyło się z chwilą śmierci? Takie pytanie może pobudzić drugiego człowieka do myślenia o swoim życiu wiecznym. Ucząc o duszy nieśmiertelnej i o naszej odpowiedzialności za los wieczny, za nasz los wieczny, należy też przypominać prawdę o Bożym miłosierdziu. Swoimi pouczeniami mamy chronić drugiego człowieka przed popadnięciem w rozpacz. Trzeba przypominać, że każdy człowiek, jakiekolwiek byłoby jego życie, może osiągnąć zbawienie, jeśli tylko powróci do Chrystusa, jeśli tylko będzie żałował za swoje grzechy i będzie chciał budować swoje życie w oparciu o Jego naukę, w oparciu o Boże przykazania. Każdy jeszcze może się nawrócić. Każdy może osiągnąć jeszcze zbawienie, jeśli tylko przyjdzie do Niego, jeśli zaczerpnie łask ze zdrojów Jego miłosierdzia, jeśli poprosi o Jego łaskę, o Jego pomoc.
Trzeba sobie jeszcze uświadomić fakt, że nasze głoszenie Ewangelii ma odnawiać także miłość do bliźnich. Naszym słowem, pouczeniem mamy pomagać innym tak żyć, by jedność z ludźmi pogłębiała się, by ludzkość dzień po dniu stawała się coraz lepszą wspólnotą, a nie anonimowym tłumem. Stąd też w naszym przekazywaniu nauki Bożej muszą zawierać się również wskazania, jak kształtować swoje życie, aby formowało ono nie tylko nas samych, ale i otoczenie. Powinny znajdować się w naszym nauczaniu wskazania, jak postępować, jak żyć z innymi po Bożemu, jak tworzyć ustawicznie jedną wielką wspólnotę, czy to w domu rodzinnym, czy w środowisku pracy, w szkole, czy też tam, gdzie się aktualnie znajduję.
Tak więc w naszym nauczaniu, które ma być kontynuowaniem nauczania Jezusa Chrystusa, musi znajdować się demaskowanie grzechu, następnie musi w nim być przedstawianie prawdziwego Boga, aby odnawiać miłość do Niego i wreszcie pouczenia, jak mamy konkretnie w życiu kształtować nasze postawy względem Boga, aby wyrażały miłość do Niego, czyli pouczenia o modlitwie, o kontakcie z Bogiem, tym podobnie, oraz pouczenia, jak ma być kształtowane nasze życie, aby było wyrazem miłości do bliźnich.